I zbliżamy się powolutku do finału, można powiedzieć, koncertu, ponieważ warsztaty instrumentalne to oczywiście sekcja dęta. No i udało nam się uzbierać całkiem sporą profesjonalną sekcję dętą, aczkolwiek złożoną z instrumentów, można powiedzieć, dość nietypowych. Dlatego teraz zapraszamy. Flety Maja Szymkowicz, Anna Naróg. Trąbki Daniel Kubis, Wojciech Niedzielski. Fagot Damian Chmielowiec oraz puzon Aleksandra Kiełb. Kolejne trzy utwory zostały opracowane przez pana Tomasza Jachyma na potrzeby, można powiedzieć, warsztatów i niejako dostosowane aranżacją do tych wyborów wokalistów, którzy zdecydowali się właśnie na takie, a nie inne utwory. I znowu wracamy do klasyki. Fly Me to the Moon, więc 1954 rok. No, chyba nie potrafię wszystkich znaczących wokalistów wymienić, którzy mają w repertuarze lub mieli w repertuarze ten utwór. Natomiast tym razem do swojego repertuaru włączył go Krzysztof Kosior i wykona go właśnie z sekcją dętą, sekcją rytmiczną, a przy instrumencie klawiszowym zasiądzie Kacper Czech. Krzysztof Kosior.
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me sing what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, please be true. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, on I worship and adore. In other words, hold my hand. In other words, I love you. Da ba da da da, de lu da da ba da de da da. Do bi do da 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 de la do bi do ba do ba da ba do. Da da ba da da ba da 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 ba da da. Doop dooby doop doop deep deep da de do do bi do do ba da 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 da. In other words, please be true. In other words, in other words, I love you.